Jeszcze jest trochę zimno, trzeba się dogrzać. Gdzie jest ta wiosna? I weź kobiecie pożycz auto. Dzisiaj jakaś przyjemniejsza robota. To muszę dokończyć. To już leży trzy lata, bo zawsze to odkładałem, ale muszę to dokończyć. Znalazłem sobie jakiś stary pasek, chociaż kiedyś zapinałem się na tą dziurkę dorobioną tutaj. A teraz tutaj ledwo starcza, coś jest nie tak z tym paskiem, chyba się skurczył. W garażu niestety tylko dwanaście stopni. Powtarzam pytanie, gdzie jest wiosna? O, pasuje praktycznie idealnie na otwory. Zaraz to przymocuję. Tu jeszcze będą miejsca na jakieś magnesy i wiadomo, jakieś takie narzędzia można sobie tutaj powkładać, żeby nie powypadały. Wszystko pod ręką. Kto by nie chciał mieć pod ręką na przykład wiertarki do wiercenia w kości, czy tam na przykład klucza do wentylka. Albo obu w jednym miejscu naraz. Nie, nie jest to pojemnik na mocz, tylko pojemnik na małe śrubki. A to jest pojemnik na duże podkładki. O, będzie pasowało idealnie. Super wyszło. Zawsze zbieram takie rzeczy, ale one są naprawdę przydatne. To nie jest tak, że przyda się i leży, tylko przyda się i się przyda. O, na przykład to znalazłem ostatnio w Norwegii, jak tankowałem auto. Leżało. Nie wiem, od czego to jest, nie wiem, do czego mi się to przyda, ale wiem, że mi się to kiedyś przyda. Do zobaczenia za sześć lat. Tutaj będziesz sobie. Jednak nie będzie śrubki. Padło na nity. Będzie nitownica automatyczna, ale czad. Pyk. Ale szafka mi się zablokowała. Nie chcę wejść. Ale jaja. Kto by pomyślał, że jak to przewiercę, to to odpadnie. Drugie zrobiłem już świadomie, ale tylko dlatego, że chciałem symetrycznie. No diabeł tego nie ruszy. Dziurkacze pospolite w akcji. Ten zostanie użyty. O, zepsuty. No to tak. No i robota skończona, tylko posprzątać. Ale te gumy się przydają. O, porządek musi być. Pusto w bagażniku to jest to. Po każdej robocie porządek musi być zostawiony. Teraz tylko wyposażyć torbę w odpowiednie narzędzia potrzebne do pracy zawsze i wszędzie. Co tam jeszcze? Pyk. Co tam jeszcze?